Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać.
Przypominam, w dwa tysiące czternastym roku ideą było, żeby ten mały sportowiec, który ma lokalnego idola, patrząc czy to na halach sportowych, czy na stadionach miejskich, nigdy nie mógł swojego idola spotkać, złożyć mu życzeń. I to właśnie nam przyświecało, żeby znaleźć się w jednym miejscu, żeby te dziecko małe, raczkujące w sporcie mogła złożyć te życzenia, zrobić zdjęcie, wziąć autograf. A później taką filozofią było, że środowisko sportowe powinno się łączyć. Niezależnie w jakich klubach jest. To, co powtarzałem, łączy nas jedno słowo – Suwałki. Salos Suwałki, Ślepsk Malow Suwałki, Wigry Suwałki. Na końcu jest to właśnie magiczne słowo Suwałki. I to właśnie nasz cel był. Integracja pokoleniowa jest wspaniałą formą wychowawczą. Niech pokazują jeden drugiemu, gdzie trenuje, chwali się z tymi rzeczami, osiągnięciami, w których jest najlepszy. Dlatego gratuluję, że ta inicjatywa dalej trwa po tych dwóch latach, można powiedzieć, pandemicznych, że znowu narodziło się to. I życzę temu właśnie całemu środowisku sportowemu, żeby integrowało się, żebyśmy szukali, co nas łączy, a nie dzieli.
Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu, kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.
A ja się cieszę, będąc dzisiaj na spotkaniu na opłatku sportowca, bo to już siódma edycja i mam przyjemność praktycznie na wszystkich być, że mamy kolejne nowe kluby, że właśnie pojawiają się coraz młodsi zawodnicy i trochę tych sukcesów prezydent miasta już wymienił, więc no oby to się dalej kręciło w tą stronę. No, cieszę się, że moje sukcesy gdzieś tam są jakąś inspiracją, ale mówię, ważne jest to, co teraz i tu, więc cieszmy się, że, że mamy zdolną młodzież i oni chcą, dalej chcą i jeszcze mają ambicje. No i upór. Ja na swój sposób, no, będąc sportowcem, chyba trzeba być upartym, więc to są takie cechy, które wydaje mi się ja, ja posiadam. No i mam przede wszystkim szczęście do super ludzi, z którymi współpracuję, czyli trenerów, fizjoterapeutów, psychologów, całego sztabu i sporo życzliwości władz miasta, władz szkoły w czasach, kiedy się uczyłam. Więc jakby no, to wszystko tworzy ten sukces.
Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.
Też to e, wymaga od nas e, dużo treningów, e, dużo wyrzeczeń, e, tak, oczywiście i e, no, ćwiczymy na różnych turniejach e, indywidualnie w Polsce. E, mamy dosyć sporo osiągnięcia. E, w miniony weekend dwóch e, zawodników zdobyło Mistrzostwa Polski Juniorów. E, Dominik Chomicz i Tristan Chomicz e, w swoich kategoriach e, zdobyli Mistrzostwa Polski Juniorów, także no, sukcesów mamy dosyć sporo. W tym roku też zdobyliśmy brązowy medal na drużynowych mistrzostwach, na, wróć, na Mistrzostwach Polski pary trójek, w kategorii trójek. Nie zdołaliśmy obronić z Dominikiem Mistrzostwa Polski, które zdobyliśmy w tamtym Polski par, ale mamy nadzieję, że za rok będzie dużo lepiej.
Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa. Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma? Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat. Zwyczajów pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc.